Los colores de los ambientes, czyli barwy nastrojów i nie tylko. Hiszpańskie słowo ambiente oznacza zarówno nastrój, jak i otoczenie. Kolor jest tematem właściwie całej mojej wystawy, ale najbardziej ten kolor jest widoczny w dwóch seriach. Pierwsza seria to są odcienie barw, a druga seria to jest właśnie, to są kolory otoczenia, otoczenia Ameryki Południowej. I stąd również tytuł po hiszpańsku, bo chciałam podkreślić swoje zauroczenie Ameryką Łacińską, a szczególnie dwoma krajami, Peru i Boliwią. W krajach Ameryki Łacińskiej urzekło mnie wiele rzeczy. Przede wszystkim bardzo, bardzo życzliwi ludzie, wspaniali ludzie, przepiękne krajobrazy, przepiękne zabytki. O wielu kulturach bardzo mało wiemy i archeolodzy spierają się na temat pochodzenia tych kultur, datowania. No jest po prostu, te kraje, szczególnie Peru i Boliwia, to są kraje z bardzo dużą ilością bardzo ciekawych, magicznych zabytków. No i oczywiście urzekające kolory, szczególnie kolor nieba, które ma naprawdę nieprawdopodobne odcienie i, no i w ogóle cała Ameryka Południowa jest bardzo kolorowa, co mnie urzeka i ciekawi.
Czasem, czasem obrazy mi się śnią, czasem pojawia się to jakiś szkic, zarys i później go dopracowuję już na płótnie. Często jest tak, że zaczynam malować jakiś obraz i potem wychodzi kompletnie coś innego. No bo na przykład przestaje mi się podobać i wpada mi do głowy inny pomysł, ale dzięki temu większość moich obrazów ma oprócz koloru również strukturę i, i to też jest fajne, dlatego że jak z różnych kątów pada na nie światło, to one różnie wyglądają pod, pod różnymi kątami. Maluję lakierem do paznokci, cieniami do powiek, pudrem. Teraz mam pomysł jeszcze na, na jeden materiał, ale go na razie nie zdradzę. Oczywiście farba olejna przeważa i czasem farbą akrylową. Powinnam powiedzieć właściwie na początku, że jestem amatorką, komplet, totalną amatorką. Nigdy się nie uczyłam, nie studiowałam. To się pojawiło nagle siedem lat temu. W trakcie malowania największą przyjemnością jest dla mnie odkrywanie nowych technik i nowych, nowych narzędzi. Ja maluję nie tylko pędzlem, ale maluję również, no szpachelkami to, to wiadomo, ale to jest tak, szczoteczka do zębów, spirala do, do rzęs, to są na przykład takie pacynki do, do malowania powiek, to są również sztućce, odwrotna, odwrotne końce pędzla, no, coś, co mi nagle przyjdzie do głowy albo, albo wpadnie w ręce i, i to są moje narzędzia.